Mamy tutaj przykład jednego z łóżek ekspozycyjnych, które są wystawiane na targach zdrowia podczas, podczas te, tego spotkania. Mamy tutaj zaprezentowane materace piankowe z pianki wysokoelastycznej z pianką wiskoelastyczną. Są to, tak jak już wspomniałem, materace o właściwościach rehabilitacyjnych, a więc wielostrefowe, posiadające kilka stref twardości na swoim przebiegu od głowy do nóg.
Badam ludzi przez ręce, stawiam diagnozę, oczyszczam organizm i uzdrawiam z darem boskim. Zaznaczam, z darem boskim. Posiadam dar, który się urodziłam. Guzy, mięśniaki, torbiele, u mężczyzn wodniaki w jądrach, prostatę zatrzymuję.
Ktoś, kto medytuje, na pewno jest o wiele spokojniejszy, wyciszony. Wiele rzeczy, które dotyka, nazwijmy to zwykłą osobę, taka ktoś, kto medytuje, nie jest przez to dotykany, prawda? Także łatwiej można przejść przez różnego rodzaju stresy, niepokoje, także łatwiej się żyje medytując, na pewno. Państwo widzicie, w dniu dzisiejszym wszyscy odwiedzający nas mogą dowiedzieć się, jak medytować, przejść przez krótki kurs medytacji, podczas których może, mogą się dowiedzieć, w jaki sposób medytować z mantrą. To proponujemy Państwu dzisiaj, a oprócz tego na stałych zasadach organizujemy zajęcia w Koszalinie dla wszystkich osób, które są zainteresowane. Wszystkie zajęcia są bezpłatne. Każdy może przyjść, nauczyć się, w jaki sposób medytować.